Piątek przywita nas deszczową pogodą. Tak długo wyczekiwany zarówno przez rolników, leśników czy działkowców deszcz spadnie na terenie całego powiatu. Choć może niektórym pokrzyżować plany na majówkę, to dla przyrody jest niezbędny. W całym kraju jest bardzo sucho. Będzie nie tylko deszczowo, ale też nieco chłodniej. Temperatura na całym obszarze powiatu chrzanowskiego nie przekroczy siedemnastu stopni Celsjusza. Podobna pogoda także w sobotę. Synoptycy zapowiadają przejściowe opady deszczu i temperaturę do siedemnastu stopni Celsjusza. Ostatni dzień wydłużonego weekendu nie będzie bardzo odbiegał od pozostałych. Nadal będą przelotne opady deszczu i jeszcze bardziej się ochłodzi. Słupki rtęci na termometrach wskażą do czternastu stopni. Opady deszczu powinny zanikać dopiero w poniedziałek. Wówczas temperatura lekko wzrośnie do szesnastu stopni Celsjusza w okolicach Myślachowic, Luszowic, Libiąża czy Mętkowa. O jeden stopień więcej będzie w okolicach Chrzanowa, Płazy, Babic czy Alwerni. Tak więc maj powita nas deszczem i ochłodzeniem. Mimo to starajmy się korzystać aktywnie z wolnych dni, pamiętając jednak, że nadal obowiązują obostrzenia związane z pandemią.